Złom dobry, <clears throat> 17 stycznia w poniedziałek, jednak się na te puszki zdecydowałem. Na te puszki w wąwozie, moi drodzy, mam worki, mam chwytak. Jest pierwsza puszka, a tutaj. I jest wąwóz przed nami. Wąwóz. Tam widzimy się, jak coś więcej nazbieram i jak będzie troszeczkę lepsza widoczność. Pauza. Najpierw trochę idę górą. Biorę te puszki, których wtedy, kiedy tu byłem ostatnio, nie sięgałem z pobocza. A potem zejdę niżej i będę się wracał jakby tym niższymi partiami. Albo zobaczymy, jak to wyjdzie. O, normalnie pod nogami w liściach są te puchy. Jest dzisiaj wieczny dzień. Duży wiatr, spory wiatr i nie sprzyja to temu. Tam leży, tu leży, normalnie. Tu może zejdę, bo jest fajne zejście. Trochę daleko mam też do auta. Będę musiał, jak się napełni worek jeden, zostawić go i potem w jednym miejscu tutaj i potem iść z drugim, nie? A potem dwa worki wezmę, jeżeli będą dwa, i przeniosę jakoś. Dobra, schodzę na dół te niższe partie. Poszukam tam. Plastik pod nogami trzeszczy, puszki. Tu jest masakra, moi drodzy. Dobra, widzimy się za chwilę. Tak dbamy o nasze środowisko, że robimy z niego wysypisko. Są tu puszki aluminiowe, ale jak patrzę na ten wąwóz, moi drodzy, to mi jest żal. Żal mi jest tej natury. Jutro wtorek, więc będzie worek. Worek dla świata. I tu przyjeżdżam i zbieram wszystkie śmieci. Wszystkie śmieci jak leci, nie tylko puszki. W jutrzejszym worku dla świata, moi drodzy. Podpuścił mnie Jacob do tej akcji dzisiejszej, bo napisał komentarz pod ostatnim moim filmikiem, że nie nudzi się <laughs> oglądanie zbierania puszek. Więc komentarz przeczytałem i do wąwozu się wybrałem jednak. Nie żałuję. Piosenkę wam zaśpiewam też, taką co wymyśliłem. Chociaż refren na razie tylko mam, ale zaśpiewam wam. Jutro to przyjadę z workami i zajmę się śmieciami. No, ile mi się uda, nie? Nie mówię, żeby cały dzień tu siedzieć, ale chociaż trochę, mój wkład.
W ochronę środowiska, moi drodzy. Nie róbmy z tego wysypiska. Co pomyślą o was wasze dzieciska? Czyśmy tak upadli nisko, żeby robić wszędzie śmieciowisko? Tam opony leżą. Widać? A tam gdzieś, o. Straszne. Straszne widoki. Śmieciowe zwłoki, moi drodzy. Ach. Dobra, idę sobie dalej tym wąwozem. Tych puszek nie będzie aż tak strasznie dużo, jak myślałem, ale jest to przyjemne miejsce. Tutaj przychodzą sarny. Tam wyżej są ścieżki, tam wyżej są ścieżki, które one wydeptują. Tutaj się karmią, tutaj wodę piją. No i po tych śmieciach chodzą biedne zwierzęta. O, proszę bardzo, jak to wygląda? Jakieś folie, jakieś dziadostwa. Jest i puszka dla zawodowego. Dobra. Pauza, a potem się włączę dalej, to wam coś zaśpiewam ciekawego. Pauza. To jest właśnie ścieżka wydeptana przez sarny. Idę nią. I tak. Puszek, jak mówiłem, nie ma za dużo, ale dużo jest śmieci. Te śmieci wypadałoby pozbierać, drogie dzieci. Więc jutro wtorek, więc jutro worek. Akcja Worek dla Świata. I przyjeżdżamy w to miejsce, jak już mówiłem. Pauza. Są tacy, dla których niewiele znaczę, ale nie narzekam i nie płaczę. Jestem puszkozbieraczem. Jestem puszkozbieraczem. Są tacy, dla których niewiele znaczę, ale ja nie narzekam i nie płaczę. Jestem puszkozbieraczem. Niektóre puszki są ciężkie, moi drodzy, bo tam jest to, co zostało ze ślimaków, które tam wlazły. Ale nic, to biorę to. Biorę to też. A jakże. Pobojowisko, moi drodzy. Pobojowisko. Butelki. Opakowania po lekach. Po żywności różnorakiej. Śmieci, puszki. Wszystko. Pobojowisko. Plastiki. Puszki to jeszcze wiadomo, jakaś korzyść z nich jest. Ale plastik, szkło, samo zło. Kolejna ciężka puszka. One są ciężkie, bo tam jest, widzicie, o, Taka zupa. Zupa ze ślimakowego trupa. Wybaczcie za te makabryczne powiedzenia, ale takie to jest. Takie to jest. To jest życie. Takie jest to życie. Pełno szkła tutaj w tym miejscu. Pełno szkła i plastiku. Bez liku. Drogi alkoholiku, jak już wypijesz swoje piwo, to do kosza wrzuć. Daj przykład. Wrzuć do kosza. Bo po tobie przyjdą inni. Być może. I co pomyślą sobie o tobie? O twoim honorze. Chociaż od alkoholika nie oczekuję niczego. Chociaż tylko tego, żeby właśnie nie zostawiał śmiecia swego. O. Także wy, piwosze, was też bardzo proszę. Puszek tu nie wyrzucaj ta. Tylko ze sobą zabieraj ta. Bo ktoś powiedział mądrze, że pusta jest lżejsza niż pełna, nie? Więc pusto można zabrać ze sobą do kosza. Nic, idziemy dalej. Jest tu masakra w tym wąwozie. Śmieci masa, śmieci masa. Masa śmieci, drogie dzieci. Ludzie są zakłamani. Oni myślą, że jak to wyrzucą i zniknie z pobocza, to że już tego nie ma, że to nie istnieje. Nie, nie, to istnieje dalej. Mimo że tego nie widać. Walczę dzisiaj z wiatrem, walczę z workiem. No to narzucam w jedno miejsce i potem powkładam, co? Tu koło worka, cyk. Oh, masakra. Co się tu dzieje, moi drodzy? Też taki byłem, też kiedyś tak robiłem. Ale potem sobie pomyślałem, może z wiekiem zmądrzałem, nie wiem, że a do góry pójdę, wiecie co, i rzucę te puszki na dół i tam sobie potem pozbieram. O, gimnastyka dla mnie też to jest, bo potrzebuję ruchu. Bardzo potrzebuję. O, daleko ta puszka nie spadła.
Potrzebuję ruchu, moi drodzy. Po takich wzgórzach i chaszczach. Ciężko się idzie bez Supermana płaszcza. I bez supermocy do pomocy. <laughs> Dobra, idę. Idę w dół. Czy to jest ciekawe? Wątpię. No ale słucham to, co piszą widzowie i robię. Robię to sobie. Lajkujcie, subskrybujcie, to mi pomożecie. Wiecie o tym dobrze przecie. Dobra, wyłączam się, bo pauzuję znowu. Nie pauzuję, <laughs> tylko rymuję. Dlatego pauzuję. Wyrzuciłeś to wszystko z drogi i zapadasz potem w sen błogi? To naprawdę nie zniknęło. To dalej tu leży. Takie nasze środowisko. Śmieci wysypisko. Wiem, że są tacy, którzy gardzą mną, ale się nie przejmuję, bo jestem sobą. A! Nie płaczę, a nie narzekam i nie płaczę. Jestem puszkozbieraczem. Rozpocznę serię o puszkozbieractwie. Będzie jak zostać puszkozbieraczem i tak dalej. Jeszcze zobaczę. To nie jest takie łatwe, panowie i panie. Puszek zbieranie. Nie, nie. Trzeba posiąść pewną moc do zaparcia się samego siebie, moi drodzy. Tak, tak. Być odpornym na wyśmianie, i podatnym na zbieranie. <laughs> Dobra. Porzucałem trochę w dół tych puszek, to teraz do wora pójdą. A ja przez chaszcze przedzieram się, bo tak właśnie chcę. I kolejna ścieżyna, po której sobie przebiega zwierzyna. I co sobie ta zwierzyna myśli? Myśli sobie tak: my jesteśmy tylko głupia zwierzyna, co zieloną trawę wcina. A to ludzie cywilizowani. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Cywilizacja.
Środowiska dewastacja. Dobra, widzę tam puszki, to idę tam sobie i tu je porzucam, żeby nie biegać z workiem za każdą. Pauza. A potem w szkołach urządzają tak zwane sprzątanie świata. I dzieci sprzątają to, co wyrzuciła mama i tata. Tak, rebiata. Dla niektórych nic nie znaczy, ale nie narzekam i nie płaczę, bo jestem sobie szczęśliwym puszkozbieraczem. O tak. Robię sobie to, kiedy chcę, bo raduje to mnie. Teraz już na siłę wymyślam, więc chowam te puszki i idziemy dalej tą ścieżką, którą sarny biegają. Zobaczymy, co tam dalej w dalszych partiach tego wąwozu. Taki piękny wąwóz, moi drodzy. I pięknie tu płynie strumyk. Co by było, gdyby tu czysto było, he? Przyjemnie, takie piękne drzewo grubaśne tu rośnie. Niedługo ku wiośnie. Dzisiaj wieje sporo wiatr, a raczej mocno wiatr wieje, więc nie wiem, czy się nie zabiorę już stąd. Jeszcze kawałek przejdę tam, tak obadać sytuację. A pół worka puszek jest, ale to nie dla puszek, tylko dla sprzątania przyjść tu muszę. O tak, jutro worek dla świata. Przyjeżdżam tu i pakuję do kadika. Co popadnie, po drodze, po drodze, aż to wysprzątamy całe. Co worek, co wtorek <laughs> chciałem powiedzieć, będzie worek. Pauza. Chodzę i patrzę. Jestem nie tylko puszkozbieraczem, ale też świata sprzątaczem. Chodzę i patrzę. Tu wyjdę z wąwozu tędy do góry i na drogę. I będę musiał przejść z buta tam drogą do auta kawałeczek. Idę, moi drodzy, bo puszek już tu nie ma za dużo, a zmęczony się czuję. No nic, obieram ten wąwóz jako moje miejsce do sprzątania. Powieszę tu kartki gdzieś, kartki, które mam od Flaminga porobione. Dzięki Ci, Artur, za kartki. Bo deszcz zaczyna padać, moi drodzy. Jest zimno, nieprzyjemnie. No niestety troszkę posprzątałem, troszkę obadałem, jak to tu wszystko wygląda. No nic, będziemy sprzątać. Co wtorek będzie worek. Miłego poniedziałku, moi drodzy. Jakieś opady się zaczynają, więc biorę się stąd. Biorę mój worek, idę do auta i do domu. Do domu. Wiem, że są tacy, którzy mną gardzą, gardzą, ale ja się tym nie przejmuję. Nie płaczę, nie narzekam. Nie narzekam i nie płaczę, bo jestem puszkozbieraczem. Puszkozbieraczem oraz świata sprzątaczem. O tak.